Prace rozdzielone na etapy trwały w Straszęcinie od kwietnia zeszłego roku. Przebudowane drogi wewnętrzne, nowe chodniki, oświetlenie. Ostatnie roboty wykonywane były wzdłuż pawilonów i szeregowców jeszcze w tym miesiącu. Jednak koncepcja kompleksowego remontu w miejscowości powstawała dużo wcześniej.
Pierwsze co, to były plany, tak? Pierw wspólnie, jeszcze wtedy ja byłam sołtysem, a pan Andrzej Wielgos radnym. Po zgłoszeniu od mieszkańców, tak, uwag, co by chcieli, tak na zebraniu wiejskim, po uwzględnieniu tych ich tak jakby zmian, które by chcieli wprowadzić w miejscowości Straszęcin. Rozmawialiśmy z wójtem i wicewójtem, aby oni uwzględnili, jak również w budżecie zostało uwzględnione te potrzeby mieszkańców. Ich głos jest bardzo ważny, dlatego zawsze, jeżeli było zebranie wiejskie, zawsze prosiłam mieszkańców, zapraszałam, żeby przyszli jak najbardziej liczni, bo ich głos jest dla nas najważniejszy. Oni mieszkają w swoich domach i oni mają swoje podwórko i oni wiedzą, co oni faktycznie tak naprawdę chcą.
Osiedle, ulice, chodniki, drogi, kanalizacja, to wszystko tego typu infrastruktura została przebudowana. Natomiast wskutek tego, że mamy tam w bloku dwieście trzydzieści trzy na dole mamy rehabilitację, która obsługuje tutaj całą okolicę, te wszystkie miejscowości pod Dębicą na zachód. W związku z tym, krótko mówiąc, mamy w planie tam jeszcze parking zrobić wzdłuż tego ogrodzenia, jak pawilon handlowy, a później było ogrodzenie dawnych szklarni. Tam jest zaplanowany parking, tak samo mamy zaplanowane powiększenie parkingu przy przychodni zdrowia. To myślę, że to, że to chyba dopiero może się uda w przyszłym roku.
Nowe oblicze dróg w Straszęcinie to też nowe oznaczenia drogowe. Koniecznie trzeba zwracać uwagę na znaki. Całkowity koszt wykonanych prac to siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych, z czego pozyskane dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych pokryło osiemdziesiąt procent. Łącznie ze środkami wykorzystanymi na realizację pierwszego etapu inwestycji, prace drogowe w miejscowości pochłonęły razem prawie dwa miliony złotych.